Dla panien młodych, które zamiast klasyki cenią bardziej oryginalność i awangardę, bądź dla kobiet, które nie po raz pierwszy stają przed ołtarzem, projektanci proponują suknie w szerokiej gamie kolorów. Coraz częściej w butikach ślubnych znajdziemy takie kolory jak niebieski, różowy czy szary. Projektanci sięgają coraz częściej po bardziej kontrowersyjne rozwiązania. Jednym z nich jest zastosowanie koloru czarnego w sukniach ślubnych. Projektanci starają się przekonać klientki do koloru czarnego poprzez wprowadzenie dodatków typu taśmy, pasy, szarfy czy buty, co wcześniej było dość rzadko stosowane. Żeby nie popaść w śmieszność, powinnyśmy zrezygnować z koloru zielonego, który kojarzony jest z rozwiązłością. Bezpieczne barwy to, tak jak wcześniej wspomniałam, róż, niebieski czy szary. Coraz częściej w kolorystyce ślubnej panny młode wybierają kolor czerwony, znany z Dalekiego Wschodu jako tradycyjny i odpowiedni do kreacji ślubnej. Dla panien młodych, które są przesądne, świetnym kolorem jest kolor niebieski, z tego względu, że przesąd mówi, że trzeba mieć coś starego, coś niebieskiego i coś pożyczonego, więc w momencie, jeżeli wybieramy niebieską suknię, sprawa jest załatwiona.